Cześć skarbki! W dzisiejszym odcinku będziemy sobie mówić o 10 typach kobiet i mężczyzn. Taki uniseksowy odcinek dzisiaj będzie, z którymi według mnie nie warto się wiązać. Do omówienia mamy aż 10 typów, dlatego nie ma co tutaj robić długich wstępów. Zaczynamy. Pierwszy typ osoby, z którą według mnie nie warto się wiązać, to tak zwany człowiek przeszłość. Jeżeli ktoś żyje jeszcze swoją przeszłością, to najprawdopodobniej nie jest gotowy, żeby budować swoją przyszłość. Więc jeżeli poznaliście kogoś, kto jest dopiero co po rozstaniu i jeszcze się nie do końca pozbierał, a może w ogóle poznaliście kogoś, kto jeszcze był w związku, który się sypał i tam jeszcze dużo się dzieje, jest dużo emocji, albo jeżeli po prostu nawet minęło wiele czasu, ale ta osoba cały czas w jakiś sposób o tym swoim byłym, byłej opowiada, wspomina, porównuje Was do tej osoby, albo swoje zachowania obecnie tłumaczy tym, jak było w poprzednim związku i wywleka te wszystkie jakieś takie demony z przeszłości, to istnieje bardzo duża szansa, że ta osoba jeszcze w sobie po prostu pewnych rzeczy nie przerobiła. I ma w sobie jakieś dziurki i jest duża szansa, że po prostu chce je szybciuteńko zalepić po prostu tym, że wchodzi w kolejny związek. I najczęściej takie rzeczy nic dobrego nie wróżą. Drugi typ to jest człowiek problem. Taka trochę oczywista oczywistość to, o czym będę mówiła, ale jeżeli jest taki temat, to nie mogę tej kwestii nie wywlec. Czasami poznajemy kogoś, kto jest naprawdę super, ale kto ma problem z alkoholem, z jakimiś innymi nałogami, kto jest na przykład nałogowym hazardzistą, albo kto jest osobą, która ma zupełnie niepoukładane kwestie zawodowe, która po prostu wszystko nawala, non-stop rzuca pracę, która jest od długiego czasu na jakimś bezrobociu, nic z tym nie robi, a na przykład tylko i wyłącznie wieczorami ogląda telewizję. I tutaj ogromna prośba do Was. Jakby wiem, że jesteście kochane skarbki, macie dobre serce i widzicie w tej osobie i tak potencjał i dużo dobra, ale naprawdę my nie powinniśmy być rozwiązaniem czegoś problemu i tym bardziej nie powinniśmy też rozwiązywać za tę osobę jej problemów. Życie naprawdę jest za krótkie. Nie ma co do naszego życia, które na pewno też nie jest idealne i na pewno każdy z Was też ma swoje własne problemy, brać kogoś, kto będzie dodatkowym, ogromnym problemem. Także nie ma co komu matkować, nie ma co bawić się w czegoś coacha zawodowego, w psychologa albo odczarowywać kogoś, kto na przykład jest jakimś ogromnym podrywaczem i słynie z tego w okolicy, żeby tutaj kogoś po prostu reperować. Nie ma co. Naprawdę, każdy z nas jest odpowiedzialny przede wszystkim za swoje własne życie i swoje własne szczęście. I warto pozwolić tej osobie, która jest tym chodzącym problemem, wziąć się za siebie i zacząć te swoje problemy rozwiązywać. Typ trzeci to jest człowiek bez kręgosłupa moralnego, czyli osoba, która nie posiada takich cech jak sprawiedliwość, honor, lojalność, wierność. Nie bierzcie osoby do związku, która nie jest osobą, która jest życzliwa względem innych ludzi. Naprawdę to jest podstawa. I nawet jeżeli ktoś jest względem Was wspaniały, dobroczynny i cudowny, a w kwestiach zawodowych albo względem innych ludzi, nawet nieznajomych swoich, postępuje właśnie w taki nieprawy sposób, to naprawdę wierzcie mi, że kiedyś te cechy również przeniosą się i na Was. Dlatego, że każdy z nas jest takim partnerem, jakim jest również człowiekiem. Typ czwarty. Zacieram ręce, bo miałam z takim typem do czynienia. To jest człowiek drama. Czyli jest często bardzo, bardzo, bardzo dobrze, ale w tej relacji jest dużo zaskakujących obrotów akcji. I te osoby czasami po prostu mają wybuchy, wybuchy zazdrości, wybuchy agresji, są mistrzami scen. W skrócie, no ja na to nie mam nerwów i szkoda mi swojej pozytywnej, cudownej i stabilnej rzeczywistości w taki to sposób burzyć. Także według mnie naprawdę takie osoby, które są niestabilne emocjonalne, do związków się nie nadają, a co najmniej powinny podjąć jakieś kroki i to takie konkretne i konsekwentne, żeby nad tą taką swoją właśnie chwiejnością popracować. Związki z takimi osobami bardzo często wiążą się, to jest bardzo ważne, z pewnego rodzaju zniewoleniem, dlatego że ta osoba wchodzi tak, bardzo często w naszą wolność, ale również burzy tak naprawdę w taki mega egoistyczny sposób naszą rzeczywistość, nasze samopoczucie, zmienia, wpływa na nasz nastrój. Typ piąty to jest człowiek bajkopisarz, czyli człowiek, który bardzo dużo mówi, ale mało robi. Tego typu osoby bardzo często żyją jakimiś marzeniami, wizjami, chcą nas oczarować, snują fantastyczne plany na przyszłość, ale gdy przychodzi co do czego, to nic z tych planów tak naprawdę nie jest realizowane. Tutaj jak spotykacie kogoś, przede wszystkim zwracajcie uwagę, czy ta osoba potrafi w ogóle też mówić o swoich jakichś może negatywnych stronach, przyznawać się do swoich słabości. Czy jest tak, że również jeżeli chodzi o siebie, o swoją przeszłość, tylko i wyłącznie wywleka takie, wiecie, fantastyczne strony. Stara się zbudować pewien taki fantastyczny wizerunek, wizję siebie i również wizję tego, w jaki sposób będzie wyglądał Wasz związek. No właśnie, tylko jeżeli jesteście w czymś takim i cały czas żyjecie pewnymi oczekiwaniami, które są niespełniane. I cały czas Wasze jakieś oczekiwania rosną, czekacie, rośnie frustracja, zaczynacie narzekać. No właśnie, stajecie się trochę tą wersją siebie w relacji, którą nie do końca chcecie być. Także myślę, że warto zadać sobie pytanie, czy chcecie żyć wizją związku, czy chcecie faktycznie tę wizję realizować. I może czasami trzeba opuścić tę osobę, żeby znaleźć inną, z którą faktycznie będzie można ten związek budować i go realizować. Typ szósty to jest człowiek wygoda. Ten typ w przeciwieństwie do człowieka bajkopisarza robi bardzo dużo, ma inicjatywę, dużo daje, ale to jest osoba, która potrafi robić tylko i wyłącznie te rzeczy, które są dla niej wygodne. A jeżeli przychodzi do jakichś takich sytuacji, gdzie mamy rozbieżne potrzeby, gdzie to, o co prosimy, może w jakiś sposób nie idzie w parze z planami tej osoby, to ta osoba nie potrafi się poświęcić. Słuchajcie, prawda jest taka, że ta osoba to jest bardziej właśnie do takiego randkowania, romansu, ale nie do życia. Dlatego, że w długiej perspektywie warto wziąć do związku osobę, która jest dojrzała. Dojrzałość też polega właśnie na tym, że potrafimy zaakceptować, a wręcz zdecydować się i cieszyć z pewnego poziomu dyskomfortu, czyli czegoś, co czasem jest trudne, nie jest łatwe, co właśnie wymaga poświęcenia, dlatego, że widzimy w tym wyższe dobro i tak potrafimy w tym czymś znaleźć jakieś takie źródła radości. Więc osoba, którą warto wziąć do związku, to osoba, która potrafi właśnie zdecydować się zrobić coś, co jest dla niej niewygodne, w imię właśnie dobra Waszej relacji. Typ siódmy. To jest człowiek bez swojego świata. Ja wiem, że tak się mówi, że to fajnie jest być czyimś całym światem i że strasznie chcemy też wziąć kogoś, kto będzie naszym całym światem, ale to jest taka wizja, która no taka jest, można powiedzieć, że typowa dla okresu zakochania. I wtedy nam to tak trochę pasuje, nie? Że ktoś ma dla nas bardzo dużo czasu i chce spędzać z nami każdą chwilę. Ale słuchajcie, jeżeli jesteście osobą, która jednak ma swoich znajomych i ma swoje pasje, to uwierzcie mi, taka osoba w długiej perspektywie to jest taka kula u nogi. I ja byłam w takiej relacji, gdzie druga osoba nie miała zbytnio swoich własnych zainteresowań, nie do końca można powiedzieć, że pasjonowała się swoją pracą. I w każdej sytuacji, kiedy właśnie ja miałam jakieś takie swoje plany, miałam chęć spędzić wieczór z moimi przyjaciółkami albo popracować, słuchajcie, nad właśnie odcinkami na YouTube, czułam pewne wyrzuty sumienia. I wiedziałam, że jak tej osobie po prostu to powiem, że no nie no, na dzisiaj mam inne plany, albo że za 2 dni, no to nie no, chciałabym po prostu skupić się na jakichś takich swoich aktywnościach. Wiedziałam, że ta osoba w efekcie będzie sama siedzieć w domu i oglądać telewizję.
I zaczęłam mieć w ogóle wyrzuty sumienia, zastanawiałam się, czy jestem dobrą osobą, ale zrozumiałam, że no tak to nie działa, słuchajcie. Jeżeli ja mam swój świat, to chciałabym, żeby druga osoba miała również jakieś swoje własne pasje, coś, co po prostu lubi, żeby potrafiła również sama spędzać czas w taki sposób, że jest z tego zadowolona. Tego, że w przeciwnym razie, słuchajcie, to jest ogromna odpowiedzialność, która w długiej perspektywie może właśnie prowadzić do tego, że no, będziecie się czuć w pewien sposób w tym związku zniewoleni. Typ ósmy to jest człowiek z innego świata. On ma swój świat, ale ten świat jest zupełnie inny niż wasz. Chodzi tu o wszystkie te przypadki, kiedy w sumie nie macie zbytnio wspólnych zainteresowań, kiedy lubicie spędzać czas w inny sposób, kiedy macie inną wizję tego, jak na przykład się spędza wakacje, jak się podróżuje. I prawda jest trochę taka, że im dalej, słuchajcie, w las, czyli im stajemy się coraz bardziej dorośli, tym tego czasu w naszym życiu bardzo często jest coraz mniej. I albo to będzie tak, że zawsze w tej relacji będziecie musieli gospodarować czas na to, żebyście właśnie byli razem, no ale tutaj znów pytanie, co będziecie razem siedzieć sobie na kanapie i patrzeć wiecznie w oczy? Czy będzie też tak, że naturalne dla Was aktywności, naturalne dla Was sposoby podróżowania będziecie w stanie właśnie realizować razem i nie będzie ciągłych jakby negocjacji o to, gdzie jest ta granica, ile czasu kto poświęca na to, na nasz związek, a nasze aktywności. I jasne, że jest też tak, że każdy z Was ma prawo do posiadania swoich własnych hobby, to jest okej, ale bardzo fajnie w związkach działa to, jeżeli macie jednak też sporo wspólnego i jeżeli z tą osobą potraficie po prostu fajnie spędzać czas. I wtedy ten związek w ogóle ma szansę jakby cały czas żyć, realizować się. Tak? Powinniście być dość spójni w tym, czy lubicie w domu mieć gości, czy nie. Jak lubicie podróżować. I powinniście mieć też różne jakieś takie właśnie wspólne rzeczy, które dają Wam dużo radości. Typ dziewiąty to jest człowiek inna bajka. Czyli to jest osoba, której świat może być nawet podobny do naszego. Czyli ktoś, z kim nam się super rozmawia, z kim się nam dobrze spędza czas, z kim mamy dużo wspólnych pasji. Ale to jest osoba, z którą mamy zupełnie różne wartości. I słuchajcie, prawda jest taka, że w długiej perspektywie na poziomie tych wartości ludzie powinni być zgodni. Dlatego, że to te wartości definiują, w jaki sposób budujemy nasze życie.
I wiele razy widzę właśnie historię, gdzie ten konflikt na poziomie wartości został w jakiś sposób na początku albo zakopany, albo nierozwiązany, albo o tym się w ogóle nie rozmawiało. I te wszystkie aktywności, rozmowy sprawiają, że oczywiście buduje się między nami ogromna więź. A potem konflikt na poziomie wartości tych ludzi rozdziela, sprawia, że w jakiś sposób nie jest możliwe budowanie prawdziwej bliskości. Dlatego, że jeżeli nasze wartości, które są naszym fundamentem, nie są w ogóle zrozumiałe dla drugiej strony, to to jest naprawdę przepis na to, żeby ta relacja w długiej perspektywie i tak musiała nie wyjść. Dlatego, że jedna strona zawsze będzie musiała w jakiś sposób albo rezygnować ze swoich wartości, albo iść na kompromisy i w ten sposób, żyjąc właśnie nie w zgodzie ze swoimi własnymi wartościami, nie da się być w 100% szczęśliwym. I nie da się też być w 100% szczęśliwym w związku z tym partnerem. Typ 10 to jest człowiek podcięte skrzydła. Przyznam Wam się szczerze, że z tą nazwą miałam największy problem, ale w skrócie to jest osoba, przy której nie do końca możemy być sobą. I umówmy się, że w takich sytuacjach to właśnie trochę tak się czujemy, że nasze skrzydła są podcięte. To jest osoba, z którą nie możemy rozmawiać na pewne tematy, bo ta osoba po prostu nie chce. I to jest też osoba, która odrzuca pewne nasze zachowania, krytykuje nas, nie akceptuje ich. I wydaje mi się, że trochę to tak jest, że jednak nasz partner to powinien być też naszym przyjacielem. I taka osoba powinna prezentować taką postawę, że nawet jeżeli jesteś inny, jeżeli jesteś odmienny niż ja, to ja Ciebie akceptuję. Mogę pomóc Ci czasami popracować nad pewnymi sferami, ale jestem otwarty na to, kim jesteś. I ja chcę to nawet tym bardziej poznać, zrozumieć, chcę przy Tobie w tym wszystkim być. Także te dwie sfery, prawda, ten taki można powiedzieć właśnie kochanek, chemia, wszystko co z tym związane, no i to właśnie bycie prawdziwym przyjacielem właśnie razem. Dopiero te dwie sfery, jak są połączone, to stanowią taki materiał na prawdziwy, udany, usatysfakcjonowany związek, w którym możemy naprawdę być sobą i rozwinąć te nasze skrzydła. I słuchajcie, to nie jest tak, że tych 10 typów to są osoby, które są złe, zepsute, nie prezentują sobą żadnych pozytywnych cech. Absolutnie tak nie jest. Ale to są osoby, które albo do nas nie pasują, albo które są na zupełnie innym etapie. I rzecz najważniejsza to jest to, żebyśmy my, szukając miłości, szukając związku, potrafili bronić się przed tego typu osobami i potrafili stawiać granice.
I tą granicą, która nie pozwoli nas skrzywdzić, która nie pozwoli właśnie w jakiś sposób rezygnować ze swoich standardów i wchodzić w relacje, które na przykład są bez przyszłości, jest zawsze miłość do samego siebie. Zachęcam Was, żeby zajrzeć tutaj na kanał. Jest cała seria związana z poczuciem własnej wartości, pewnością siebie, ale również, żeby zajrzeć do mojego nowego e-booka pod tytułem 10 lekcji miłości. Jak się okazuje, tych samych 10 lekcji jest nam potrzebnych, żeby pokochać samego siebie, jak i żeby później w związkach podejmować mądre decyzje i żeby mądrze te związki budować. Książka jest dostępna na stronie sklep.sospecial.pl. Dajcie koniecznie znać, jeżeli ją przeczytacie, czy Wam się podobało. Czekam na Wasze opinie. Na koniec oczywiście, jak zawsze tradycyjnie, buziakuję Was bardzo, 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 bardzo serdecznie i życzę Wam oczywiście, żebyście takich typów niebezpiecznych, jak dzisiaj pojawili się w odcinku, na swojej drodze oczywiście nie spotykali. Buziaki!